T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie pośle, to nie jest punkt, w którym poseł odpowiada na pytania.
Ale było pytanie do mnie.
Pytanie może być tylko do ministra tutaj. Proszę usiąść, panie pośle.
No, było moje nazwisko.
Nazwisko było, ale py- na pytania w tym punkcie pan poseł nie odpowiada.
Pani, pani marszałek, oczywiście, że pani mnie może nie dopuścić, ale myślę, że powinna pani w tej kwestii.
Pytanie było, pytanie było retoryczne do pana. Bardzo proszę.
Retoryczne nie!
Proszę bardzo.
Szanowna Pani Marszałek, Pani Minister, Pani Poseł, zwracam się najpierw do pani poseł.
Wiedzy, a nie retoryczne.
Pani poseł, jeżeli było tak wspaniale, jeżeli było tak dobrze, tak, do pani, to proszę powiedzieć, dlaczego jest tak źle? Dlaczego rolnicy masowo protestują? Dlaczego masowo wychodzą na ulicę? Dlaczego kolejne zakłady branży rolniczej upada, upadają, ogłaszają upadłość? I do rzeczy, ad rem. Cytat. Rolnicy lawinowo ogłaszają niewypłacalność, najwięcej ze wszystkich branż. Branża rolnicza zanotowała największy wzrost, proszę słuchać pani poseł, największy wzrost przedsiębiorstw, które ogłosiły upadłość w ubiegłym roku. Ich liczba wzrosła w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego aż o dwieście dwa procent. dwieście dwa procent. Większość firm skorzystała z uproszczonego postępowania i ogłosiła niewypłacalność bez rejestracji sądowej. To jest tytuł i to jest cytat sprzed dokładnie dwunastu miesięcy z jednej z bardzo opiniotwórczych gazet branży rolniczej. Niestety rok później, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, niewiele się zmieniło. Ten stan jest w dalszym ciągu na najwyższym, na rekordowym poziomie od osiemdziesiątego dziewiątego roku. Dlatego pytanie do pana ministra, patrzę, czy jest, nie widzę, jest. Panie ministrze, co rząd zrobił, co pan minister zrobił osobiście, żeby temu przeciwdziałać, żeby zatrzymać skutecznie upadłość przedsiębiorstw branży rolniczej? I pytanie dodatkowe, jakie pomysły, jakie rozwiązania ma rząd, aby zmniejszyć nadwyżkę zbóż i rzepaku? Czy lub kiedy wprowadzi interwencję, na przykład dopłaty dla rolników? Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to mieszkańcy wsi najbardziej, najbardziej dotkliwie odczuwają, tak jest pani marszałek, drożyznę, inflację i drenaż portfeli mieszkańców wsi.
Proszę kończyć, panie pośle.
Dlatego te sprawy są tak ważne, tak istotne. Proszę o odpowiedź również w formie pisemnej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.